No moi mili, niezliczona jest ilość komentarzy z prośbami, bym przetestował ten samochód. I w końcu jest przedstawiciel segmentu E z Japonii, także japońska czarna larwa. No powiem wam, na tle samochodów, które u mnie pojawiają się na kanale, jest to yy, no jak najbardziej taka egzotyka. Nie no panie, jest to w ogóle kawał takiego konkretnego samochodu, konkretna limuzyna. Maszyna jest na sprzedaż, link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Jest to salon Polska, przebieg ponad trzysta tysięcy kilometrów, ale przecież to jest Lexus. I w dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na próbę autostradową, ależ byłem ciekaw tego samochodu, powiem wam. Bo nie dość, że jest to po prostu Lexus, także taki y, niebagatelny wybór, jeśli chodzi o segment E, no wiecie, y, konkurencja dla A sześć, Mercedesa klasy E, B M W pięć. To jeszcze dodatkowo mamy tutaj wersję hybrydową, bo jest to Lexus G S czterysta pięćdziesiąt H, takie ma oznaczenie. Auto dostojnie wygląda, bardzo ładnie potrafi się odepchnąć, bardzo też mało potrafi spalić jak na taki samochód. Oczywiście, jeśli tylko tego chcemy, no jak będziemy cisnąć prób na próbę autostradową, no to e, wiadomo, spalanie będzie większe, ale do rekordów ekodrivingowych taka maszyna się jak najbardziej nadaje. Ogólnie powiem tak, taki Lexusik G S, trzecia generacja, ale wiele osób z pewnością stwierdzi, iż jest to po prostu taka lepsza Toyota. I ogólnie jak najbardziej coś w tym jest, bo przecież ten wóz jest oparty na płycie podłogowej Toyota N Platform ym, i w Japonii w ogóle taki G S występował jako jakaś tam Toyota, nie pamiętam nazwy, na C chyba, C L S? Nie wiem, nie pamiętam. Ale mimo wszystko nie odbierałbym tego w ogóle jako hejt, przecież Toyota słynie z robienia solidnych samochodów, więc tak lepsza Toyota, więc solidna, lepsza to całkiem spoko to brzmi wszystko. Czuć tutaj ten prestige, w ogóle jest to G S czterysta pięćdziesiąt H w wersji właśnie Prestige, tak się nazywa, emblemacik, hybryda. Także mamy tutaj wiele takich niebieskich akcentów. Czekajcie, tak jak tutaj się przyjrzymy z bliska, widzicie niebieski akcent? Tutaj z boku te emblemaciki na progach też niebieskie i znaczek Lexusa. Ogólnie samochód został wyprodukowany w dwa tysiące ósmym roku, także jest to już polift i można to poznać po grillu, po troszeczkę przemodelowanych zderzakach. Ten samochód wygląda jednocześnie dostojnie, ale też tak dość sprytnie. G S z pewnością jest takim nieszablonowym wyborem. Końcówki wydechów dwie, po obu stronach po jednej. Prawdziwe. Tyle, że tutaj są troszeczkę większe niż w oryginale, ponieważ został tutaj wydech delikatnie zmodyfikowany. A właśnie, jeśli chodzi o polifta, no to też na lusterkach pojawiły się kierunkowskazy. Jeśli chodzi o Koła, felgi. Felga polakierowana jest na srebrno, ale ma takie chromowane nakładki. cztery osiemnastki, rozmiar opon z przodu dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści. Z tyłu jeszcze zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. Takie same oponki. I jeszcze szybko mordeczka. Jest tutaj nawiązanie do poprzedniej generacji G S-a. Ogólnie te samochody są podobne, ale to tak jakby wziąć generację drugą G S i po prostu ją trochę wyoblić. Też są takie podwójne reflektory, blenda, blenda chromowana, też taka jakby niebieska poświata delikatnie wewnątrz lampy. Yy, są to światła ksenonowe czy biksenonowe, nie, nie pamiętam, ale są skrętne. Wszystkie wloty tutaj są prawdziwe, nawet w tym miejscu, proszę bardzo. O, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest to po prostu wyprowadzenie na układ hamulcowy. E, no panie, jak w B M W. No dobra, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, myślę, że to by było na tyle. No bagażnik jest generalnie taką e, jedną z wad tego samochodu, taką największą chyba wadą, bo jest po prostu mały. No właściciel ma ten samochód trzy lata i to bagażnik jest powodem sprzedaży auta, powiększenie się rodziny. No i proszę, bagażnik ma tutaj dwieście osiemdziesiąt litrów zaledwie, właśnie ze względu na to, iż jest to hybryda. Sporą część pojemności zabiera po prostu bateria. No i proszę, tak to wygląda. Dostęp do bagażnika w zasadzie jest ok, szerokość ok, tylko tutaj właśnie jest on dość taki płytki. Jeszcze tutaj zajrzymy pod spód, co tutaj jest. No, zestawik narzędzi, po japońsku, porządek. Ciekawe, czy tutaj jest doja-, jest chyba dojazdówka pod tym wszystkim, wiecie? O, zobaczcie. Zamykamy. Jest dociąganie. Z relacji właściciela wynika, że jest on bardzo zadowolony z tego samochodu. Nawet po tym G S-ie chce kupić R X-a. No to wejdziemy do tyłu. Dźwięk otwierania i zamykania drzwi. Pamiętajcie, jest to japoński samochód. Także w Japończykach bywa różnie z tym. Czasami metaliczny taki dźwięk się pojawia. W ogóle na szybach, proszę. U V tutaj oznaczenie, tak? Jakiś filtr chyba to jest. O, teraz widać, jak przyłożyłem rękę, widać. No ja pierniczę, sprawiedliwość taka, jakbyśmy zaraz mieli się z rodziną opłatkiem dzielić na święta. Naprawdę coś pięknego. Teraz z przodu zobaczymy. No rewelacja, delikatnie, basowo, mega. Beżowe wnętrze. Skóra jest pół anilinowa, ale ogólnie Lexusy G S zawsze wychodziły y, bardzo fajnie wyposażone. Nie dało się na przykład takiego samochodu mieć ze szmatami po prostu, z materiałową tapicerką. Po prostu na przykład w wersji biedniejszej nie było tutaj skóry półanilinowej. No takie to są różnice. No, jest tutaj kanapisko miękkie. Wszystko to w odbiorze jest takie pozytywne. I co? Tutaj jest miękko, miękko, skórka. Tutaj jest też miękko, cały boczek generalnie jest miękki, drewno, zapewne prawdziwe jak to w Lexusie, bardzo podobne jest do tego, jakie było ostatnio w prezentowanej Alpinie B pięć S. Zwróćcie uwagę, jakie tutaj jest wyprofilowanie Fajne kanapy. Troszeczkę jakby to miały być takie dwa fotele. Podłokietnik, no tutaj są uchwyty na kubeczki. Słyszymy? Zobaczcie, no jeszcze dorobić tutaj tunel środkowy na środku i normalnie taka czteromiejscówka była, ale nie, to jest pięciomiejscówka. Wejdziemy do tyłu. Aż tyle tutaj miejsca z tyłu nie ma, jeśli chodzi o dwumetrowca. Ten fotel wyregulowany jest pode mnie, mam sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Przepraszam, że tak dziwnie mówię, ale dzisiaj jest zimno, trochę mi już japa zmarzła. No na głowę troszeczkę muszę być pochylony, chociaż nawet jak się wyprostuję i dotykam, taka miła jakaś podsufitka jest, czy to jest jakiś zamsz nawet? Nie wiem, ale jest super w dotyku. No i miejsce na nogi, niestety tutaj muszę siedzieć troszeczkę w niecnym rozkroku. Tutaj nawiewy, kieptacka. Zwróćcie uwagę na ten dekor fotele. Wydawałoby się, jakby miały być łamane, ale nie są. Zagłówek regulowany jest w dwóch płaszczyznach, pionowej i poziomej. Nie no, tak porządnie to wszystko wygląda. Tutaj po środku jeszcze perforowana skórka, ponieważ z przodu mamy fotele podgrzewane i wentylowane. Taki rzut na przestrzeń pasażerską z przodu. Ale tak człowiek patrzy na to wszystko i jakoś wie, że jest to wnętrze japońskiego samochodu. W zasadzie ta deska rozdzielcza to taka jest, no, rozplanowanie jest charakterystyczne dla Lexusów z tych lat. Dobra, wychodzimy, przejdziemy do przodu. Boczek przedni tak samo jak z tyłu jest calutki, miękki, bardzo fajny, przyjemne to są te skórki. Oczywiście mamy tutaj więcej przycisków, fotele są elektrycznie regulowane, z pamięcią i tak dalej. Fotel wygląda tak. trzysta tysięcy kilometrów przebiegu, salon Polska. Myślę, że utrzymał się bardzo spoko. I okej, odpalimy maszynę. No, bezkluczykowo. Kierownica nam się reguluje. No i proszę bardzo. Pierwsze, co nam się tutaj w oczy rzuca, to te śliczne liczniki. Naprawdę, wyglądają one jak jakiś ekskluzywny zegarek. Po prostu ich tarcze są jakby z takiego maszynowo polerowanego aluminium, coś takiego, może jakiegoś tytanu jakby. Nie wiem, ładny taki mają kolor. Pięknie one wyglądają. Co ciekawe, nie mamy tutaj obrotomierza, tylko proszę, wskaźnik jak w jakimś Rollsie albo Bugatti. Ile tutaj mocy używamy? Czy nie, w Rollsie to chyba w procentach jest podane, że tam na przykład dwadzieścia procent mocy, sto procent mocy mamy jeszcze e, zapasu, coś takiego. W Bugatti chyba jest tak, w Bugatti. Zwróćcie uwagę, że jak ma się tutaj dwa metry wzrostu, to siedzi się dość wysoko, chociaż nie dotykam tutaj w ogóle o podsufitkę, nawet włosami, ale raczej tak wyżej się siedzi. Wiecie, no też jak ktoś bardzo wysoki, no to fotele, na przykład siedzisko może być tutaj troszkę e, za krótkie dla kogoś, no ale to już kwestia po prostu gabarytu, wzrostu i tak dalej. Kierownica okrągła, bez żadnych podcięć, nie ma nawet bicepsików, daje nam to znać, że jest to po prostu no limuzyna, a nie żadna sportowizna. Limuzyna, chociaż dynamiczna, no pięć e, coś do setki ma wpisany ten samochód, o tym później, ale poniżej sześciu. Skóra, drewno, multifunkcja. Czekajcie, zobaczmy sobie, co tutaj na tym liczniku się pojawia nam.
No, komputerek pokładowy po prostu. Ale liczniki kozak. Ja pamiętam, że chyba jeszcze lepsze były w Lexusie I S e, pierwszej generacji. Tam to normalnie tarcza na tarczy było, <laughs> tak jak jakiś ekskluzywny zegarek. Mega premium to wygląda. No i tutaj konsola centralna, w ogóle deska rozdzielcza. Oczywiście, że miękka. Tutaj nawet bardzo, bo jest skóra. Tu jest miękko. Wszystko jest spoko. Przyciski fizyczne, no to sobie możecie zrobić pauzę. Wszystko tutaj jest jasne, jeśli chodzi o oznaczenia. Ekran dotykowy na środku. Tutaj mamy panel od radia. Zwróćcie uwagę, jest to Polift, ale jeszcze mamy tutaj, <laughs> czy chciałem powiedzieć, czytnik kaset. Jest tutaj wejście normalnie na kasety, ale bodajże w Polifcie od dwa tysiące dziewiątego roku to znikło. Czytnik płyt oczywiście. Audio jest bardzo delikatnie zaznaczone, iż jest to mój imiennik Marek Lewinson. Jakoś czternaście głośników. Zobaczcie, zwróćcie uwagę, że tutaj w ogóle nie ma e, oznaczeń. O, czy tutaj? Taki G S wyprodukowany został w dwa tysiące ósmym roku, a konstrukcyjnie jest to troszeczkę jeszcze starszy e, samochód, kilka lat, a audio gra tutaj rewelacyjnie. Czysto, e, tak z taką kurczę jakby głębią, aż ciężko to kurczę opisać. Coś niesamowitego, niezależnie czy będziemy słuchać tej muzyki klasycznej, czy też Wix. Dajemy tutaj audio na maksa i niezależnie od muzyki raczej nam głośniki nie powinny zatrzeszczyć. Jest, jest też tutaj taki mini equalizer. No tutaj proszę, best, zużycie paliwa siedem jeden było, ja bym to dzisiaj pobił. Energy. Proszę. To wszystko jest tak, no toyotowsko, prosto raczej to wszystko wygląda. O, tutaj mamy takie główne menu, setup, select user. O, nawet tutaj są profile kierowców. Volume, setup. Nawet nie tnie się ten system, szybko to wszystko chodzi, jak widzicie. Elegancko. Climate. Można nawet ustawić intensywność działania klimatyzacji od razu. Klimatyzację wyłączymy. Będę badał osiągi przecież. Audio. Tutaj mode. Zmieniam z kierownicy. I display. No tutaj też kontrast regulujemy. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Także tutaj temperatura po jednej stronie, tutaj po drugiej. Panel drewniany, bardzo ładne to drewno. Kieptacka. Uchwyty na kubki. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie chodzi. Gałęcjusz. Jest tutaj skrzynia bezstopniowa E C V T, chociaż słyszałem, że te skrzynie w tym samochodzie chyba nawet mają dwa jakieś przełożenia, ale to jest bezstopniówka. Też to jest ciekawe, że jak damy tutaj na S, to są tu wirtualne biegi plus minus i podłokietnik miękki, skórzany, wygodny. Czy on jest regulowany? Jest regulowany. Power, Hybrid, Snow, no i Sport i Normal, zawieszenie aktywne. To jest trochę jak w Volkswagenie Phaetonie. Wentylacja fotela, ogrzewanie. No i tutaj jeszcze jest schoweczek, no też nie będziemy grzebać, ale jest on taki podwójny jakby. O, tutaj jeszcze. Proszę, miękko nam opada, wszystko elegancko. Zamykamy. Dobra, gasimy samochód, zajrzyjmy pod maskę. No bo tutaj będzie ciekawie. Właściwie to jest taka wisienka na torcie w tym samochodzie. Jeśli chodzi o gamę silników w G S-ie, no to nawet jest ona troszeczkę tak rozbudowana. Proszę, jak to wszystko jest z kolei zabudowane. O, po tym widzimy, że jest to hybryda. Tutaj też napis, wyrazistość, hashtag. G S-y trzeciej generacji mogły mieć sześciocylindrową wolno ssącą benzynę pod maską. Hybrydkę, czyli jest to sześciocylindrowa benzyna z, napęd, z silnikiem elektrycznym dodatkowo oraz takie G S-y nawet z wolno ssącą V osiem pod maską występowały. I tak, jeśli chodzi o jednostkę spalinową, no to trzy i pół litra, dokładnie pojemność ciekawe, bo to jest trzy, cztery, pięć, sześć centymetrów sześciennych. Generuje ona jakoś dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne i trzysta sześćdziesiąt dwa niutonometry. Silnik elektryczny całkiem mocny, bo sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych oraz dwieście siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Spokojnie jakieś auto elektryczne mógłby on napędzać, a tutaj razem te silniki grają, to no, duecik taki. Skrzynia biegów E C V T, także bezstopniowa, chociaż w takim Lexusie w innych wersjach no to były sześciostopniowe automaty, czy też nawet ośmio, Aisiny mi się, mi się wydaje. W każdym razie moc cała tego układu, bo to nie jest tak, że nam się tutaj sumuje, że dwieście dziewięćdziesiąt coś koni plus sto dziewięćdziesiąt siedem, no to mamy sumę. Nie, to się sumuje troszeczkę inaczej. Jest tutaj trzysta czterdzieści pięć koni mechanicznych aż. A jeśli chodzi o newtonometry, szczerze mówiąc, cholera wie. Producent tutaj nie podaje, A D A C nie podaje, niektórzy podają trzysta sześćdziesiąt osiem newtonometrów. Nie wiem. Z ciekawostek, no to na baterii możemy tutaj spokojnie przejechać w trybie elektrycznym kilka kilometrów, ale w tym egzemplarzu była ona wymieniana na gwarancji w dwa tysiące siedemnastym roku. No i jeszcze takie dwie rzeczy, jeśli chodzi o silnik. Oczywiście jest to V sześć z podwójnym układem zmiennych faz rozrządu, ale najciekawszy chyba jest tutaj wtrysk, bo jedne wtryskiwacze podają paliwo do kolektora dolotowego, także mamy wtrysk pośredni, a drugie bezpośrednio do komory spalania, także wtrysk bezpośredni. Działa to bardzo płynnie, ciągle zmienia się ta praca wtryskiwaczy. Podczas zimnego rozruchu i przy jakichś tam niewielkich obciążeniach pracują oba układy wtrysku. Natomiast jeśli auto chodzi sobie na biegu jałowym, czy tam ostro je ciśniemy, no to wtedy wtrysk jest bezpośredni. I według konstruktorów to połączenie powoduje, iż moment obrotowy zwiększył się o siedem procent, ale też zmniejszyło się zużycie paliwa. Osiągi. Masa tysiąc dziewięćset czterdzieści kilogramów, także trochę, ale mimo wszystko, no co, trzysta prawie pięćdziesiąt koni mechanicznych. Pierwszą setkę według deklaracji producenta powinniśmy tutaj osiągnąć w pięć i dziewięć sekundy. No zobaczymy, jak mi pójdzie, czy tutaj się rusza w ogóle od zera, tak po prostu wciskając gaz, czy z gazu i hamulca, wiecie, to jest hybryda. No, zobaczymy, Racebox.
A prędkość maksymalna czterdzieści kilometrów na godzinę w trybie elektrycznym, ale można troszeczkę, do troszeczkę wyższej prędkości się tu rozpędzić, a taka ogólna dwieście pięćdziesiąt. Co tutaj jeszcze? Jeśli mowa o średnim zużyciu paliwa, no to jest ono różne, no bo jak będziemy jechać dwieście kilometrów na godzinę, to oczywiście ono wyjdzie wyższe. Jeśli będziemy jechać po mieście ekodrivingowo, to ja bym tutaj myślę, że sześć coś litra um, uzyskał. No właściciel jechał tutaj do mnie kilkaset kilometrów, no to średnie zużycie paliwa w cyklu w zasadzie takim, no większość taka normalna jazda autostradowa, nie jakieś dziewięćdziesiąt sto kilometrów na godzinę, kilka oczywiście depnięć, no to osiem i cztery litra, jak dobrze pamiętam. No i dobra, co? Myślę, że mogę się tutaj pakować za kierownicę, robimy sobie jakiś mały soundcheck i udamy się na autostradę. Ciekawe, jakie tutaj wyjdzie sto dwieście, no i oczywiście prędkość maksymalna, bo jak na japońską hybrydę jest ona dość wysoka. I dobra, będziemy palić maszynę. Odpalamy. Oczywiście cichutko. Jeśli chodzi o soundcheck, no to kurczę, hybrydka, także jest tutaj specyficznie, nie ma takiego normalnego wrum, wrum, wrum. Myślę, że będziemy mogli już startować w trybie elektrycznym. No, skasujemy sobie tutaj zużycie. siedem i osiem litra mi wyszło, jak tak sobie prawie dwadzieścia kilometrów e, krajówkami niemieckimi jechałem oraz wioskami. Tryb sport zawieszenia włączam. Tutaj tryb S na skrzyni biegów. I tu jeszcze power. Myślę, że od razu sobie zrobi-, z-, zrobimy pomiar sto dwieście. Ile tutaj mamy baterii? Bo to też jest istotne. trzy czwarte. Kurczę. Potem sobie zrobimy zużycie paliwa. Potem sprawdzę zużycie paliwa. Ja tutaj chcę kontrolować poziom baterii, bo to będzie istotne przy pomiarach moich. No i dobra, co? Myślę, że możemy cisnąć. No widzicie, takie... Dobra, nie będziemy tutaj Mercedesowi psuć wyprzedzania. Pan sobie leci sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tu jakby są takie dwa stopnie tego C V T. Tak coś mi się wydaje. Jest takie uuu i potem uuu i na kolejny poziom. W ogóle wcześniej wam nie pokazałem. Proszę, tutaj jeszcze mamy taki dodatkowy panel przycisków, ale to teraz już nie będziemy się tym zajmować. Nie ma tutaj klejonych szyb.
Aczkolwiek wyciszenie, no jak moglibyśmy się spodziewać w Lexusie, jest spoko. No, tutaj wyprzedzanie powolutku. Space Star. Samochód z kosmosu. No i dobra, tutaj się powoli tak będziemy bujać. Powoli się <laughs> będziemy bujać na V-Maxa. Mi się wydaje, że jest tutaj trochę większa bateria niż w Priusie czy Corolli. Jakoś tak więcej ten samochód jest w stanie przejechać w trybie elektrycznym. No i oczywiście są tacy, którzy powiedzą, że przecież o, hybryda, no to okej po mieście, ale na trasie no to już będzie słabo. A to nieprawda, bo na trasie silnik elektryczny non-stop w zasadzie pomaga silnikowi spalinowemu. O panie. Dobra, ja tutaj zwolnię, bo jest ruch, ale już chciałem te dwieście dwieście pięćdziesiąt zmierzyć. dziewiętnaście pięćdziesiąt siedem. No, dwieście pięćdziesiąt już było. To kurczę, jeszcze nie zapowiadało się, że będzie to kagańczyk, wiecie? Ciekawe. System hybrydowy działa tutaj dość mądrze, bo pi-, kiedy na przykład teraz mamy mało w baterii, no to wiadomo, nie będzie nam dry, dry, drenowały jakby prądu, tylko silnik elektryczny, tylko silnik spalinowy będzie tu wręcz prąd właśnie produkował. Eee, jeśli jeździmy tym autem sobie tak spokojnie, w zasadzie to przepisowo, bardzo wolno nam tutaj klocki hamulcowe i w ogóle układ hamulcowy będzie się zużywał. Aż tak hybryda, to charakterystyczne, bo hamując łagodnie, no to mamy tutaj taki właśnie zamiast obrotomierza ten, yy, wskaźnik używania mocy. Patrzcie, o. Teraz na przykład hamowanie silnikiem, no bo tak, to jest hamowanie silnikiem, ale też silnikiem elektrycznym, który pełni funkcję generatora i nam odzyskuje prąd właśnie ze zwalniania, no. Po co mamy hamulców używać, jak możemy sobie prąd naprodukować i efekt będzie ten sam, zwolnimy. Dobra, tak sobie trochę dynamiczniej pojedziemy, ale bez deptania. sto dwieście chciałbym tutaj zmierzyć, ale coś czuję, że zrobimy to dopiero jadąc w drugą stronę. W ogóle jak tutaj zużycie? dwadzieścia jeden litrów, o, także pod trzydzieści tutaj pewnie pykło nam. Tu tak powoli będziemy się bujać. Jak widzę, jest ładowanie baterii. Jak tak nie cisnę do dechy gaz, to jeszcze mi tu ładuje baterię. Jak wcisnę do dechy, no to będzie już zużywanie, zużywanie prądu oraz paliwa. No i dobra, tutaj będzie trochę z góry. Także może tu będzie fajny moment, by osiągnąć prędkość maksymalną. No, jest tutaj trochę przekłamanie. dwieście czterdzieści pięć, dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, i to jest kagańczyk, bo jak widzicie, moc tutaj spada. dwieście pięćdziesiąt pięć według G P S-u. Bardzo ładnie. Tutaj sprawdziłem, jaki jest wiatr. Jest boczny, ale ciężko to ogólnie zweryfikować, ponieważ jest trochę mgła. Ja pierniczę, znowu się czuję tak, jakbym jechał w jakiejś grze komputerowej. Oczywiście, jadąc sobie w trasę, no to zużycie paliwa możemy sobie zredukować tutaj, wrzucając tryb hybrid i skrzynię nie w jakieś wirtualne biegi, których jest sześć, tylko po prostu na D sobie wrzucamy. O, hybrid. Od razu auto jest delikatniejsze. Jeśli chodzi o prędkości obrotowe, nie ma jak ich tutaj sprawdzić, non stop, wiecie. E C V T, nawet nie wiem, czy coś tutaj będzie słychać. O, zobaczcie, wskaźnik mocy, jak tutaj szaleje. No dobra, zjeżdżamy. Tutaj sobie dziabniemy soundcheck. Zawrócimy, będzie sto dwieście. Zawias w sumie też mogę tutaj sobie na normal zrobić. No, od razu bardziej miękko. Zawiasik aktywny, fajna sprawa. No i co? I dzida. Szybko jeszcze power włączyłem. Kurczę pieczone, dobrze tutaj sobie ta skrzynia dobiera obroty silnika. Po prostu wrzuca silnik na takie obroty, jakie będą najbardziej optymalne. Nie ma tutaj takiego wyraźnego, normalnego zakręcenia. Yy, tutaj nawet jak włączymy sobie tryb S skrzyni biegów i mamy te wirtualne biegi, to jak depniemy do dechy, to i tak po prostu jest, ee, jest full po prostu. Taki full. Prowadzenie całkiem spoko. Coś pomiędzy B M eczką a Mercedesem. I myślę, że sto dwieście można zacząć. Poloneza czas, czas zacząć, a sto dwieście czy czas zacząć, to nie wiem. Nie no, ale odpycha się maszyna. No proszę, zero zero udało się tutaj pomiar zrobić. I czternaście siedem, sto dwieście. Kurde, to ładny czas. Od razu dwieście, dwieście pięćdziesiąt jeszcze raz. dziewiętnaście osiemdziesiąt dziewięć i minus zero przecinek trzy procent z górki. Co, tutaj nie, nie ma sensu już V-Maxa cisnąć, no bo przecież mamy kaganiec właśnie na te dwieście pięćdziesiąt coś. A teraz nie cisnę do tego, jest ładowanie bateryjki. Nie no, spoko. Bardzo sympatycznie.
A jak widzicie, nie ma tutaj w ogóle stresu, by sobie tak jechać troszeczkę szybciej Lexusikiem. No i dobra, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o próbę autostradową i o ten cały film. Mam nadzieję, że ten samochód wam się niesamowicie podobał. Jeszcze zużycie paliwa dwadzieścia dwa litry. No widzicie, raz depniemy, raz spokojnie, takie dwadzieścia dwa litry na próbie autostradowej, ale prędkość, no kurde, pomiary dwieście dwieście pięćdziesiąt. Fajny ten samochód, taki po prostu inny, coś innego. Ehm, z podobnych aut, jakie testowałem na kanale, chyba tutaj najbardziej będzie podobny Infiniti Q pięćdziesiąt S bodajże, też była to hybrydka właśnie z sześciocylindrową benzyną pod maską i to nie hybryda typu plug-in, tylko taka klasyczna. A w ogóle jeśli mowa o czasie sto dwieście, no to czternaście i sześć sekundy to miał mój E pięćdziesiąt pięć A M G W dwieście dziesięć, pięć cztery litra, dwieście pięćdziesiąt cztery konie mechaniczne, także trochę więcej, ale tamten wóz był dwieście, dobre dwieście kilogramów lżejszy, także tutaj naprawdę szacuneczek dla Lexusa, szacuneczek dla Lexusa. O, tym akcentem możemy kończyć. Pozdrawiam, widzimy się w jakimś kolejnym filmie, kolejnym materiale. Na razie, trzymajcie się.